Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w poniedziałkowy poranek. Robimy sobie przegląd następnego tygodnia. Słuchajcie, jutro będzie taki tranzyt, że Słońce w Pannie będzie w kwadraturze do Neptuna i teraz bardzo ważne jest, żebyśmy wygrzebali z tej podświadomości, co tam jest jeszcze do uzdrowienia. Tematy będą około naszego dążenia do jakiegoś wyższego celu, ogólnie do ukazywania się tego większego celu. I teraz, co mamy zrobić? Jeżeli skupiasz się i Twój cel jest powiązany tylko i wyłącznie z materią, to absolutnie to nie jest Twój najwyższy cel. To jest skutek uboczny tego, co Ty naprawdę chcesz robić. Więc nie skupiaj się w tym tygodniu i nie skupiaj się ogólnie żadnego celu, nie trafiaj w jakieś zarobki, w budowanie, że muszę zarabiać tyle i tyle, bo to da mi szczęście. Ty masz teraz budować swój najwyższy cel, swojej wyższej jaźni. 23 Słońce przechodzi ze znaku Panny do znaku Wagi, gdzie będą ważne relacje, budowanie stabilnych relacji, to będzie wszystko powiązane z relacjami i tutaj właśnie otwierasz swoją kobiecość. O, nie wiem, zmień coś w swoim wyglądzie, to jest energia wenusowa, która naprawdę kocha pięknie wyglądać, więc rób coś, co Ci się naprawdę podoba, co Cię kręci i co chcesz zrobić. Odblokuj swoje emocje, odblokuj swoją emocjonalność i przede wszystkim skup się na tym wyższym celu. To jest ten tak naprawdę temat tego tygodnia. Powodzenia!